Starzy ludzie opowiadają, że w Nankinie mieszkał kiedyś bardzo biedny student. Bardzo biedny student miał na imię Mio. Studiował malarstwo, był niezwykle utalentowany i, tak jak mówią starzy ludzie, niezwykle skromny. Ale też był niezwykle biedny. Nie miał na herbatę, nie miał na ryż i z pewnością umarłby z głodu, gdyby nie to, że pewien właściciel herbaciarni opiekował się nim i każdego dnia, nie prosząc nigdy o zapłatę, częstował naszego bohatera, naszego studenta Mio, czarką czarnej herbaty i miski ryżu. Nigdy nie liczył na zapłatę, nigdy nie liczył, że tę zapłatę otrzyma, ale czuł, że tak trzeba. Czuł, że tak trzeba, żeby drugim się zaopiekować. Pewnego razu Mio zjawił się jak zwykle w herbaciarni i powiedział: odchodzę. Odchodzę z Nankinu. Nie mam niestety pieniędzy, żeby zapłacić ci za wszystkie dobrodziejstwa, za twoją dobroć i za wszystko, co dla mnie zrobiłeś, i za wszystko, co u ciebie zjadłem, i za wszystko, co u ciebie wypiłem. Ale mogę i chcę bardzo odwdzięczyć się tak, jak potrafię. Nie chcę, żebyś o mnie myślał, że jestem zły i niewdzięczny, więc jeśli pozwolisz, chciałbym coś zostawić dla ciebie. Wyjął z kieszeni żółtą kredę, narysował na ścianie żółtego bociana i powiedział: ten bocian po namalowaniu wyglądał jak żywy. Powiedział tak: ten bocian przyniesie ci tysiąckrotnie więcej pieniędzy, niż wynosi mój dług do ciebie, powiedział Mio. Właściciel herbaciarni uśmiechnął się, słuchając tychże słów i myśląc sobie pewnie gdzieś z tyłu głowy, że no pewna jest niespełna rozumu, a na pewno jest głodny. I pewnie ten głód przez niego przemawia te głupoty. Za każdym razem, powiedział Mio, kiedy zebrani tutaj ludzie siedzący w herbaciarni, a będzie ich więcej niż trzech, klasną w dłonie, ten bocian zejdzie ze ściany i zacznie tańczyć. Dzięki temu przyniesie tobie i twojej herbaciarni niebywałą sławę, ale tobie też pieniądze.
Ale proszę cię, pamiętaj, nie zmuszaj go nigdy dlatego, żeby tańczył tylko i wyłącznie dla jednego człowieka. Bo jeśli kiedykolwiek tak się stanie, to to będzie jego już ostatni taniec. Ale teraz pamiętaj, rozkoszuj się bocianem i żegnaj. Dziękuję za wszystko, co dla mnie zrobiłeś, powiedział Mio i rzeczywiście opuścił Nankin. Odszedł niezwłocznie, zostawił zdumionego i zdziwionego, tak naprawdę i zaintrygowanego gospodarza. Przy najbliższej nadarzającej się okazji, kiedy w herbaciarni zebrało się bardzo dużo osób, gospodarz, nie mając właściwie nic do stracenia, postanowił sprawdzić to, o czym mówił Mio. Nikogo nie uprzedzając, poprosił, aby goście trzykrotnie klasnęli w dłonie. Jakież było ich wszystkich zdziwienie, gdy nagle ze ściany wyskoczył i zszedł bocian, który zaczął przepięknie, przecudownie i magicznie tańczyć dla zebranych gości. Do tego robił to tak żywo i wesoło, do tego stawiał tak zabawne miny, że goście nie dość, że byli zachwyceni, to jeszcze oniemieli z zachwytu. Wykrzykiwali ze zdumienia, wesoło klaskali w rytm tego, jak tańczył bocian, no i pozostawiali sute napiwki. Od tego dnia, kiedy w herbaciarni zebrała się pokaźna grupa osób, to właściciel rzeczywiście prosił ich o to, by klaskali w dłonie, a bocian z miłością i z radością tańczył dla nich, czyli robił to, co kochał. Rzeczywiście, Mio powiedział prawdę. Nasz gospodarz się bogacił i to szybko. Wieść o gospodzie, o herbaciarni, o tym, co się tam wydarza, rozniosła się po całych Chinach. I zjeżdżały tłumy, żeby zobaczyć to cudowne zjawisko, no i te niebywałe widowisko. Pewnego jednak razu ową herbaciarnię odwiedził wysoki cesarski urzędnik. Oczywiście zwabiony opowieściami o żółtym bocianie, który schodzi ze ściany, no i tańczy. Oczywiście nie był to zwykły urzędnik, a wysoki państwowy urzędnik, który chciał, aby bocian zatańczył tylko dla niego. Wypędził wszystkich, nie znosił towarzystwa, a już na pewno nie znosił prostych ludzi. Kazał wymyć, wyszorować całą tę herbaciarnię, wypędzić kijami wszystkich zgromadzonych nawet pod oknami. Wyłożył na stół mnóstwo pieniędzy i powiedział gospodarzowi, że życzy sobie, aby bocian tańczył tylko dla niego. Właściciel, niewiele myśląc, zwabiony tą sumką pokaźną pieniędzy, Nie pamiętał, może nie chciał tego, co powiedział do niego Mio, więc trzykrotnie klasnął w dłonie. Rzeczywiście, bocian zszedł ze ściany, niechętnie. Wyglądał trochę jakby na chorego, ale przetańczył dla dostojnika jeden taniec. Prezentował się przy tym bardzo smutno. Potem wrócił na ścianę i już nigdy, przenigdy się nie poruszył. Nie pomagało klaskanie, nie pomagały zachęty, nic nie pomagało. Nic, kompletnie nic. I tego właśnie pewnego wieczoru mocno do drzwi zastukał Miao. Kiedy właściciel poszedł je otworzyć, zobaczył swojego studenta. Miao bez chwili wytchnienia wyciągnął flet i zagrał. I kiedy zaczął grać na flecie, bocian zszedł ze ściany i odleciał. Nigdy już nikt go tam nie widział. Starzy ludzie powiadają, że jeśli pojawi się coś szczególnego, jakiś talent czy jakaś osobliwość, to powinni o nim dowiedzieć się wszyscy. Bo im więcej ludzi z niego skorzysta, tym większe będzie miało to znaczenie. Ale jeśli zaś zawładnie nią tylko jeden człowiek, to nieważne, czy ten dar istnieje, czy nie, zniknie, bo będzie przeznaczone tylko dla jednego człowieka. Tak mówi ta opowieść, tak mówi ta bajka chińska, tak mówi ta mądrość starych ludzi. Starzy ludzie powiadają, że jeśli pojawi się jakiś dar i talent, to ma o nim usłyszeć cały świat. Więc neuronie kochany, moje pytanie dzisiaj do ciebie jest, no to jaki ty masz dar i talent, z którym od rana w poniedziałek będziesz dzielić się z całym światem? A może się go jeszcze boisz, a może w niego nie wierzysz, a może uważasz, że on jest nic nie wart. A może posłuchałeś się jednego człowieka, który powiedział, no jak ty chcesz na tym zarabiać pieniądze? A może jeszcze coś innego? A może wydaje ci się, że twoja praca jest niewarta? A może wydaje ci się, że jest nic nie warta? A może wydaje ci się, że ona jest zwyczajnie mało wyjątkowa? Ale chcę ci powiedzieć, mój drogi neuronie kochany, że po pierwsze, Każdego praca jest potrzebna i każdy z nas pomaga na tysiące różnych sposobów. Jeden pomaga piec chleb o 3:00 w nocy, żeby rano zrobić dzieciom kanapki do szkoły. Jeden pomaga przeprowadzić nas na drugą stronę, kiedy przychodzi taki ostateczny dzień. A jeden pomaga nas uczyć, a jeszcze inny się nami opiekuje. Więc każdy z nas pomaga drugiemu człowiekowi. I chciałabym Ciebie dzisiaj zaprosić do tego, żebyś zastanowiła i zastanowił się, jak Ty pomagasz temu światu. I kiedy przyjdzie Ci taka myśl, że to, co robisz, jest mało ważne, to żebyś się tak palnął w łeb, jak to mówią niektórzy, palnął dokładnie w to miejsce, tutaj w tą naszą korę przedczołową, która odpowiada za to racjonalne, dobre, bezpieczne i spokojne takie, bo powiedziałabym, i wolne myślenie według profesora Kahnemana. Żebyś tak się palnął w łeb i powiedział sobie, co ja gadam za głupoty. Żebyś docenił przede wszystkim siebie i to, co robisz dla świata. Bo może to jest tylko część jakiejś większej układanki. A może to, co robisz dzisiaj, wydaje ci się bez sensu, ale pcha ciebie do przodu i jutro zobaczysz w tym głęboki sens. Więc, drogi neuronie, życzę Tobie, żebyś zaciągnął je dzisiaj do roboty, żebyś uśmiechał się do tego, co robisz, żebyś podglądał dzieci, które z taką miłością i z taką pasją i z takim flow zabierają się za to granie, kopanie w piaskownicy, bo one nam trochę przez taki intermentoring pokazują taką moc, że wszystko trzeba w życiu robić z pasją. I jeśli tej pasji ci brakuje, to może nie pokazałeś tego swojego talentu wystarczającej liczbie osób. A może pokazałeś tej garstce, która powiedziała ci, że to jest bez sensu. Więc mój kochany, drogi człowieku po drugiej stronie światłowodu, uwaga, mówię do ciebie, mówi się, jak to mówi młodzież. Pamiętaj, że masz talent, pamiętaj, że masz dar, pamiętaj, że masz swoje mocne strony i pamiętaj, że jeśli będziesz je mógł i mogła wykorzystać w każdym dniu, a najlepiej w poniedziałku, to będziesz czuć taki flow, taki przypływ, taki przepływ tego wszystkiego, co jest w tobie dobre. To będziesz się otwierał na świat, na ludzi, na nowe i będziesz się do tego nowego uśmiechał, bo jedyne, co jest w życiu naszym pewne, to to, że wszystko się w nim zmieni. Więc zapraszam. Zapraszam Cię do poniedziałku, zapraszam Cię do bajek w poniedziałek. Zapraszam Cię do Twojej neuroplastyczności, która ma być oparta o pozytywne doświadczenia. I zapraszam Cię do tego, żeby iść w nowe.
Rób wszystko z radością dziecka karmiącego kaczki, napisała Kasia do nas na Facebooku. Tak! Rób wszystko z radością dziecka, które otwiera prezent, którego się nie spodziewa. Rób wszystko z radością dziecka, które biegnie po raz pierwszy na plac zabaw. Rób wszystko z tą radością. Mamy tylko jedno życie, mamy tylko jeden raz, kiedy możemy powiedzieć, że ta chwila właśnie trwa. No więc chwilo trwaj. Otaczaj się dobrymi ludźmi, którzy dodają ci energii. Uważaj na toksycznych. Myśli, które w twojej głowie są, niech są dobre, zdrowe i bezpieczne. A ty do roboty. Idziemy do roboty, idziemy w tydzień. Mówimy dziękuję, mówimy dzień dobry, mówimy jak ty pięknie dziś wyglądasz. Mówimy to prawdziwie i autentycznie. Odpalamy nasze tak naprawdę zasoby do tego, żeby dostrzegać w życiu to dobro. I jeszcze raz powtórzę. Neurobiolog Rick Hanson powiedział: 60 sekund, moja droga, 60 sekund jest ci potrzebne, żeby odpalić w twoim hipokampie taki moment, który sprawi, że to dobro będziesz chłonąć i że ono się tam zdąży zarejestrować, że ten twój novelty detektor zdąży tak naprawdę przesunąć z tej krótko do długotrwałej pamięci to zdarzenie. Produkujmy dobre chwile, otaczajmy się dobrymi ludźmi, róbmy sobie poniedziałki, środy, piątki, soboty, wtorki, niedzielę. Róbmy sobie je dobrze. No bo halo, skoro mamy jedno życie, no to otaczajmy się takim światem, który wspiera, chroni i rozwija. I pamiętaj, każdy z nas ma siły sygnaturowe. To są mocne strony. Idziemy w poniedziałek. Ja pozdrawiam Was z małą czarną kawą. Przelogowuję się zaraz do biura, w którym mam nadzieję będę robić dobre rzeczy na ten dzień dla innych ludzi. Pamiętaj proszę, wszystko co robimy w naszym życiu, robimy dla kogoś i gdzie się nie odwrócisz, każdy z nas pomaga. Pomaga. Więc pomagaj pięknie, pomagaj mądrze i nie pozwól sobie innym ludziom zdeptać tego, co robisz, nie pozwól im obniżyć wartości tego, co robisz, bo każdy z nas potrzebny jest drugiemu człowiekowi. Nieważne, czy jeździsz szambiarką i masz najpiękniejszy wóz asenizacyjny w świecie, bo dzięki temu pomagasz ludziom mieć porządek, czy jesteś prawnikiem i pomagasz ludziom zrozumieć świat albo chronić swoje interesy. Naprawdę to jest nieważne. Każdy z nas jest potrzebny ludziom i zrozum to, że w tobie mieszka piękna dusza. Wszystkiego pięknego, wszystkiego dobrego. Puszczajcie w świat te bajki, puszczajcie w świat to, co robimy. No i co? Nie ma czasu. Idziemy w poniedziałek.
Z dobrą energią i pamiętajcie o bocianie. Pamiętajcie o żółtym bocianie. Wszystkiego dobrego. Buziaki. Pa!